Ciao a tutti, witajcie na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Przywitam się jeszcze po włosku. Benvenuti al canale Mangiare u Ewki, questo canale della cucina italiana trasmessa per i miei paesani polacchi. Vi do ricetta nella lingua polacca, però ingredienti trovate sotto nella lingua italiana. Oggi faccio insalata svedese. Rimani con me, se ti piace fai iscrizione. Ok, ciao e adesso torno nella lingua polacca. Ok, już się przywitałam z moimi przyjaciółmi z Włoch. Dzisiaj zapraszam Ciebie serdecznie do zrobienia wspaniałej sałatki szwedzkiej, w roli głównej ogórek. Mam nadzieję, że Cię uda, że Ci się uda dzisiaj, nie dzisiaj, no ale jeszcze w tym roku zrobić tą sałatkę, bo jeszcze ogórki są, nadają się do takiej sałatki. I co jeszcze powiem? Zapraszam Cię do mojej kuchni, zostaw subskrypcję, jeżeli nie masz, no idziemy robić tą sałatkę.
Do sałatki użyję 2 kg ogórków gruntowych, 3 cebule, 3 marchewki, no i mam litr zimnej wody i do tej wody wsypię jedną łyżkę soli kamiennej. I później zaleję moje ogórki, a tutaj te ogórki pokroję w takie średnie krążki. No i później, jak już będę miała te wszystkie ogórki pokrojone, zaleję tą zalewą i odstawię na co najmniej 5 godzin.
Tutaj ogórki stały w tej właśnie posolone z tą wodą, stały kilka godzin, ja teraz to odcedzę, dam na druszlak, no i połączymy z sałatką, którą przygotowałam i dodamy właśnie różne przyprawy do naszych słoików.
Tak wyglądają właśnie te ogóreczki pokrojone w plasterki. Teraz dodamy pokrojoną marcheweczkę i cebulę. Ok. O, tu jeszcze zostało. To wszystko zamieszamy. No i zaraz będziemy nakładać do słoików.
Buongiorno, ciao a tutti, witajcie serdecznie, Radio Szczecin. Tutaj stała słuchaczka Ewa ze Stargardu.
Witaj, Ewo.
Dla mnie Radio Szczecin to jest numer jeden, numero uno. Dziękuję Wam bardzo za piękne piosenki, za to, że umilacie nam czas, za to, że mi umilacie czas mojej kuchni. Teraz robię weki. I co Wam chciałam powiedzieć? Pada w całej Polsce pada, ale we Włoszech mówi się tak, związane powiedzenie z deszczem.
Niestety. No.
Sposa bagnata, sposa fortunata. Mokra panna młoda, szczęśliwa panna młoda. Także nawet jakby ktoś dzisiaj miał deszcz i bierze ślub i zmoczy się, to jest na szczęście.
Wszyscy mamy.
Także patrzmy z tej strony, że deszcz jest coś wspaniałego. Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam jeszcze raz. Buona giornata, miłego dnia i ciao a tutti.
No i proszę, w kuchni jest Radio Szczecin, bardzo mi miło, już prawie czuję te zapachy. Ciekawe, co tam Ewa wykuje, co mnie najbardziej zainteresowało, bo jestem przed obiadem. Nie wiem, czy wiele par dziś bierze ślub, ale jeśli tak, no to jak słychać, należy się tylko cieszyć wobec sytuacji za oknem. Dziękuję bardzo, Ewo, pozdrowienia, saluti. No i proszę, widać, że Stargard to taka mała Sycylia. Ciao!
A to właśnie są moje sałatki, które będę robić. Także Radio Szczecin mi umila czas. Słuchajcie, ja robię teraz zalewę. Tutaj mam litr wody. Do tej wody wsypuję jedną szklankę cukru i wlejemy jedną szklankę octu 10%. To wszystko musimy zamieszać i żeby nam się cukier rozpuścił, no i doprowadzić do właśnie zagotowania. I jak nam się to zagotuje, to będziemy zalewać gorącą zalewą nasze słoiki z ogórkami i z tymi warzywkami. No, jeszcze muszę pomieszać, a później już będziemy pasteryzować. Myślę, że się podoba Wam mój kanał. I jak widzicie, Radio Szczecin mi towarzyszy. Ja co jakiś czas dzwonię do radia i im dziękuję za wspaniałą muzykę, bo jakby nie było, umilają nam czas. Okej, no to teraz ja to wszystko przykryję i zagotujemy. I już zaczynam nakładać sałatkę do moich słoików. Tutaj jest ta moja sałatka. Tutaj, kochani, mam drugą sałatkę, która tutaj czeka w kolejce do zrobienia. To jest sałatka z kanału Monika Prezentuje. Link na tą sałatkę zostawię Wam pod filmikiem.
Jak już się załaduje filmik z tą sałatką, to będziecie mieć linka. Ok, wracamy do mojej sałaty szwedzkiej. I tak, kochani, już wszystko mamy przygotowane. Zalewa jest gorąca, ja ją tutaj przedstawię. I co? Do każdego słoika będziemy wsypywać pół łyżeczki gorczycy. Dodam gdzieś tak 3 ziarenka ziela angielskiego i ja dużo pieprzu nie lubię, więc dam tylko 2 ziarenka pieprzu. Wy możecie dodać nawet 3-4, jak Wam pasuje. I teraz tą sałatkę, jak już tu mam tak przygotowaną, to będę nakładać do słoika. Słuchajcie, co Wam powiem jeszcze. Dzisiaj właśnie pada deszcz w Stargardzie. Nie wiem, jak tam u Was pogoda. No ale jak padają deszcze, to znaczy, że będą grzyby. Otóż w tym roku już się pojawiły grzyby w województwie, nie województwie, tylko w rejonie północno-wschodnim. Ja dzisiaj weszłam na internet, a tu mi tak pisze, że o ile grzybów. Także kochani, jeżeli macie pełne kosze grzybów, to na moim kanale są przepisy na suszenie grzybów i na różne potrawy z grzybami. No i są marynowane grzybki jeszcze w jakiejś tam innej zalewie i po prostu zaglądajcie. Najlepsze to są w zalewie słonej własnej. Polecam Wam ten filmik, zostawię Wam linka na dole pod filmikiem. Ok. Zobaczcie, już mam napełniony słoik i teraz wlejemy tą gorącą zalewę, żeby to wszystko pokryć, oczywiście. Ok, widzicie? I tu jest wszystko pokryte. A to nie, tą łyżką wezmę, tą łyżeczką nie. Dobra. I teraz musimy wytrzeć dookoła, żeby nie było mokre. Tutaj mam już wytarte, wysterylizowane właśnie te pokrywki. Zakręcamy i odstawiamy i będziemy tak wszystkie robić, a później będziemy pasteryzować. To zobaczycie jak, co i.
Słoiki wstawiłam do garnka wyścielonego ściereczką, wlałam wody do wysokości 3/4 słoika. Wodę wlałam ciepłą, no bo zalewa była ciepła. Wyszło mi 4 słoiki i tu jest, nie, wyszło mi, przepraszam, 5 słoików,
Ale niestety słoik mi się nie zmieścił, także będę pasteryzować z tymi sałatkami. To jest sałatka warzywna z kanału Monika Prezentuje. Jak tylko pojawi się filmik, zostawię Wam linka na tą sałatkę zimową. No i tutaj pasteryzować będę 20 minut od momentu zagotowania, woda już się gotuje kilka minut. Słuchajcie, i tutaj przykryłam te słoiki, tak jak Wam powiedziałam, zostawiam do następnego dnia. Ten słoik będę pasteryzować z tą sałatką. Także jeszcze tutaj mam trochę pracy, jeszcze będę robić inne weki, to już zobaczycie na następnych filmikach. Dziękuję bardzo, że jesteście na moim kanale. Grazie mille. Pamiętajcie o subskrypcji, o lajkowaniu, udostępnianiu i do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti, ciao!